That's a sad commentary in and of itself.
Smętny to komentarz.
The world used to be a bigger place.
Świat był kiedyś znacznie większy.
The world's still the same.
Świat jest taki, jaki był.
It's just less in it.
Tyle tylko, że coraz w nim mniej.
Tak myślałem. Gdy pozwolimy sobie, żeby trawił nas gniew, sami stajemy się ofiarami.
Sometimes we want to believe people are something that they are not.
Czasami wmawiamy sobie, że dany człowiek jest kimś innym.
And then by the time we realize who they are,
A gdy poznajemy ich naprawdę, jest już za późno.
it's too late.
婆婆告诉我，人 心里不好受就得哭，哭完了你还得上路。
Babcia mówiła, płacz, jeśli jest ci smutno. Kiedy zabraknie już łez, życie będzie toczyć się dalej.
可我 心里什么都能看清，你 信吗？
Wszystko widzę w sercu. Wierzysz mi?
时间长了，头发 就容易打结，多洗洗就顺溜干净了。
Na niemytych włosach robią się kołtuny.
婆婆常说，人 呀要时常洗洗自己，这样才能清爽的走在世上。
Babcia zawsze mówi, czysty dom to czyste życie. Każdy kołtun można rozczesać.
没有什么结是化不开的。秧苗也是有生命的，它们之 间不能靠得太近，近 了就会妨碍生长。
Sadzonki żyją. Jeśli posadzi się je zbyt ciasno, nie będą rosnąć.
就像 我们人，生活中要懂得互相尊重，这样大家才能活得平安快乐。
Jak ludzie. Muszą się nawzajem szanować, żeby żyć razem w zgodzie. Zapamiętam na zawsze.